Dzień dobry, dzień dobry.
No, dzień dobry. Godzina prawie jest pierwsza.
Jak minęła noc?
Może powiedzmy najpierw o wczorajszym wieczorze, bo minął bardzo przyjemnie i sympatycznie. Byliśmy na kuliku w Dolinie Chochołowskiej. Eee, koszt takiego kuliku
Dla nas czwórki, dla naszej czwórki.
dla nas, w naszej czwórki siedemset dwadzieścia złotych, chociaż w tym busiku, co jechaliśmy do Doliny, tam różne ceny były.
Więc jedni płacili na przykład za dorosłą osobę sto osiemdziesiąt, my sto dziewięćdziesiąt.
Mniej, a drudzy więcej. W zależności pewnie kto ile utargował z tych panów na Krupówkach.
Wyjściowo jest dwieście. Tak, to, to miało.
Fajna sprawa, bo transport mieliśmy praktycznie spod Camper Parku, no z Biedronki trochę niżej, ale to praktycznie kilka kroków. Dojazd do e, doliny, czy doliny, przed doliny, tam sanie na nas czekały, potem e, przejazd e, saniami, no i impreza z góralską muzyką,
A co się stało w nocy?
kapelą góralską na żywo. No a tak, dlaczego powiedziałam dzień dobry prawie przed pierwszą? Halny, halny, halny przyszedł.
Przyszedł kalny. O pierwszej w nocy.
Ja myślałam, że po prostu ten nasz kamper powie do widzenia.
No tak wiało, że tak bujało kamperem.
Obudziłam się o pierwszej godzinie. Poszliśmy spać gdzieś koło dwunastej. Po pierwszej już mia- ja miałam pobudkę, Marcin zresztą też. E, strasznie wiało. Po prostu strasznie, potwornie wiało. Ja się śmiałam, bo jak wracaliśmy z, z kuliku, to nasz sąsiad właśnie wyjeżdżał z kempingu. Ja mówię, aha, o godzinie, tak, gdzieś koło...
O godzinie dwudziestej trzeciej. dwudziesta druga z groszami. Mhm.
Ja mówię, po co on taki na, na, na noc idzie? No to wiedziałam już, no. Później czytam es em esy alert R C B. <laughs> Halny.
Halny. No i z...
No i niestety
nieprzespana noc. Ja szukałem krzesełek o pierwszej w nocy.
krzesełek. Nie, to nie była pierwsza, to już było, było grubo po trzeciej godzinie, jak szukałeś krzesełek, bo oczywiście nie zdążył e, schować.
No tak. Stwierdziłem, że nie wytrzymają. Nie no, myślałem, że tylko powieje, powieje i przestanie.
Tak.
Ale tak wiało, że kamper chodził na lewo i na prawo. Bałem się, że się przewróci. No.
To ja się bałam. Ty mnie uspokajałeś.
Tak. No i ze śniegu zostało tyle.
Nie, to już jest e, klapa. Tutaj nie buty, tylko gumiaki by się przydały.
Tak no. No, kalny przyszedł, przy, przyniósł ocieplenie, tak? Ciepły wiatr od gór.
Zobaczcie, co się z banią stało. Tu była pokrywa jeszcze.
Mhm. Była pokrywa. W nocy znalazłem ją pokrywę tam, tam gdzieś przy tamtym kamperze, więc doleciała tam. A co się teraz z nią stało dalej, to nie wiem. To było chyba, nie wiem, trzecia, czwarta nad ranem. Chodziłem, szukałem krzesełek, znalazłem.
No i między innymi się <laughs> zdążyłeś jeszcze wywrócić. Wiatr się wy...
No tak, wpalił mnie wiatr i wylądowałem razem z telefonem.
powalił. W śniegu. Czy w śniegu, w wodzie.
Dobra, w wodzie. Potem suszyliśmy telefon.
O, takie przygody.
Rano, rano się nie chciało ładować.
Ja jestem przerażona, bo <laughs> dzisiaj znowu zapowiadają
Barbara mówi, nie, już jedziemy do domu, do domu jedziemy, już więcej nie ten, ja nie chcę.
silny wiatr. Nie, no ale dajcie spokój. No jakby, jak czułam się jak w puszce. Albo mnie przy, na jedną stronę przerzuci, albo na drugą.
Ja miałem wrażenie, że wieje z boku, ale jak wyszedłem o trzeciej nad ranem, to sobie uzmysłowiłem, że wieje od gór, czyli czołowo.
Nie, wiało stąd.
A tak rzucało kamperem, jakby wiało z boku. No nic, jaki mamy plan na ten dzisiejszy wietrzny dzień?
Resztę dnia? Nie, teraz już się uspokoiło.
No teraz, teraz to jest elegancko.
Eee, teraz jest tak.
O, przybyło wody w strumyku.
Ale orczyk jeszcze rano był czynny. Panowie przyszli i otworzyli wyciąg. Było kilku takich e, bohaterów, <laughs> którzy próbowali coś tutaj pozjeżdżać na desce i na nartach, ale fatalne, fatalne warunki.
No ale śnieg jest po prostu... Śnieg jest kiepski. I, by, i były porywy tak miejscami, że, że cisza, cisza i nagle przez dwie minuty taki wiatr, że, że powalał człowieka.
Mhm.
No nic. My się zbieramy powoli.
Zbieramy się na spacerek.
E, mamy ochotę iść.
Chyba pójdziemy na Gubałówkę. Chociaż wiem, że będzie w niedzielę tłum ludzi.
No nie wiem, zobaczymy, e, jak to będzie w praniu. A co mamy na obiad w planach?
Włochy.
O,
<laughs> Coś włoskiego.
coś włoskiego chcemy, więc znaleźliśmy dwie restauracje włoskie. Zobaczymy, spróbujemy jedną z nich. Podobno są kolejki. Mają dobre opinie. Może nam się uda dostać. Jak nie, no nie, no nie chcę tu już gotować w kamperze, bo nie mam za bardzo.
Dzisiaj jest niedziela handlowa, więc można by coś jeszcze ewentualnie kupić.
Tak, no możemy kupić, no ale coś znajdziemy. Jak nie, to zjemy zapiekankę.
Dobra. Komu, nie, komu w drogę, to temu czas.
<laughs> No dobra. Go. O, śnieg się rozpuszcza. Jeszcze pokażę lodowisko nasze.
Nie.
Tu już nie ma. To jest tylko woda. A tu wszystko płynie. Wczoraj ten sąsiad, jak przyszliśmy, to akurat wezwał z dziesięć osób z ulicy i pomagali mu...
Nie, z, z sąsiednich kamperów, nie?
Wy... Nie, nie, to było z ulicy.
Z ulicy?
Przyprowadził ich z ulicy i ja myślałem, że na, na imprezę do niego idą. A oni pomagali mu wypychać tego kampera, bo no zawiesił się.
<laughs> Ale dzisiaj widzę, że pusto, bo przyczepa pojechała, kamper jeden na krakowskich, na wadowickich rejestracjach pojechał.
Tak.
Pan z Poznania też pojechał. N B A przybył, zobacz.
Był, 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 był wczoraj.
Był? No właśnie to jest. Nie, trzeba zmienić obuwie
Na kalosze.
i ruszamy.
Zakładamy kalosze i idziemy.
Współczuję tym, co zaczynają ferie.
No nie, do, dobrze pan mówił, pan Filip dobrze mówił, że wczoraj był ostatni dzień na kulik saniami.
Że wczoraj był ostatni dzień. Znaczy on namówił to, on namówił to w piątek, że jeżeli się decydujemy na kulik, to na sobotę, bo w niedzielę już nie będzie śniegu.
No i miał rację.
Nie wiedziałem, o co chodzi. No i się...
Górale mają zawsze rację w kwestii pogody.
No. Jeszcze widok na Giewont. Skocznia. Barbara. Idzie.
A my jesteśmy na Krupówkach aktualnie i kierujemy się do włoskiej restauracji z włoską pizzą. Prawdopodobnie najlepsza włoska pizza w Zakopanem. Tak, Marcinu?
Cześć. No, dokładnie. Taka recenzja
Na Google.
na Google. cztery siedem na pięć gwiazdek.
Na wujku Google.
Na pięć tysięcy opinii. Więc coś to znaczy.
Słuchajcie, tak. I gdzie teraz? W prawo?
Brawo.
W prawo. Zauważyłeś, mężu, że gdzie idziemy, to zawsze przed nami jest Giewont.
Mhm, gdzie się wiem, się kręci tą, tą. Wychodzisz ciach. Jak w Warszawie Pałac Kultury.
A ta restauracja chyba w tym budynku się mieści, tutaj na rogu, po mojej lewej stronie. Zobaczymy, czy są wolne miejsca. I jesteśmy na miejscu. Ristorante Cristina. E, coś ciemno jest.
No właśnie, nie wiem, chyba tam strony wejście?
No to trzeba zobaczyć.
Wejście od strony placu.
Czyli tam. Musimy troszkę zawrócić. I w tym budynku też widzę, że jest hotel. Okej. No to wchodzimy. Idziemy po schodkach, zobaczymy.
Z drugiego samego miejsca?
Nie. Już widzę, że będzie fajnie.
Wczoraj wejście jeszcze. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień Dobry. No trochę sobie zaszaleliśmy dzisiaj.
No, dopieszczeni chcemy być na ferie.
Hmm. Ale bardzo mi się tutaj podoba. I mają szefa kuchni, nie szefa kuchni, pizzermana. Prosto z Włoch. Ten pan tam siwy, po mojej prawej stronie. No to zdrówko mężu.
Jedzenie włoskie bez wina. To co to by było?
Bardzo dobre, takie delikatne.
Orvieto to tam, nie wiem czy jeden z filmików, tak, z filmików wjeżdża się taką kolejką na górę i jest miejscowość.
Gdzie byliśmy, jak wracaliśmy z Sycylii. Mhm. Mhm. W tym roku też tam zamierzamy się udać, tak.
Tam chcemy wrócić. Mm. Już na dłużej, żeby zwiedzić. Super sprawa. Wjechała pizza. Barbara ma spaghetti aglio olio e peperoncino, a Szymon spaghetti carbonara. To moja pizza. Mm. Jest bardzo dobra, ale jest ale. Jest bardzo ostra. Niestety
Bardzo mnie ciekawi, co to jest to. To są pomidorki takie małe?
chyba raczej nie, to może jakieś papryczki, ale jest polane sosem tabasco.
Nie, chili.
Chili, chili.
Chili, chili.
No i, i to jest bardzo...
E, salami jest też pikantne. E, I tu widzę jeszcze masz chyba białą mozzarellę.
Tak.
Czy burratę, nie wiem.
Jest taka kremowa.
Nie, mascarpone. Ser mascarpone.
Dlatego taki jest słodki.
Mhm. Mhm.
Mm. I naprawdę mi smakuje. I to widać, że to jest z pieca opalanego drewnem. A twoje?
Moje również, okej. Też pikantne. Ale sądzę, że nie aż tak jak twoje.
Ja powiem ci tak. Cały wyjazd pod tytułem Włochy. A dalej jesteśmy w Zakopanem.
No już niedługo.
Już niedługo.
Jeszcze kilka miesięcy do wakacji.
A, w ten sposób.
Mm.
Dobre?
Bardzo dobre.
Dałabyś pięć gwiazdek?
Cztery i pół.
cztery i pół?
Jeszcze będziemy jak krytycy kulinarni. Nie, jak...
Za pizzę cztery.
Ale jadłaś tylko margaritę, a ta jest bardzo dobra. No i tyle.
Nie.
Aktualizacja. Dałem Barbarze smak- posmakować mojej pizzy.
Mm. Obłędna. Mm. A pizza pikante.
Tak. Jest ostra, ale jest taka też kremowa.
Mhm. Mhm.
A nie pokazywałem piętka pizzy. Taka.
Bo to chili łagodzi serek mascarpone. Naprawdę.
Bardzo możliwe, no.
Mm. Nie, super. Bardzo dobra.
No widzisz.
Super.
No i co?
Dobrze wydane pieniądze będą. Bardzo dobre jedzenie.
Czyli możemy ogólnie polecić.
Tak. Twoja pizza chyba była naprawdę wyborna.
Ale ja wziąłem pierwszy kawałek i był mega ostry.
Jak twoje carbonary? Carbonara Szymon mówi, że też super.
A, ale mój pierwszy kawałek był tak ostry, że chciało mi się płakać.
No wiesz, margarita mi średnio smakowała.
A później ten serek robił robotę i wszystko łagodził.
I jak?
Bardzo dobrze. Muala, jak to księciunio mówi. A nie, książulo. pięć na pięć.
Kimkolwiek jest.
pięć na pięć.
Mówisz?
Myślę, że...
Najbardziej mi smakowała twoja pizza.
Ale wiesz, z pizzami to tak jest, że każdy pizzaiolo robi swoją pizzerman robi swoją pizzę i
Pizzerman. Ale widać, że mają włoskie składniki, typowo z Włoch.
każda jest inna. Tak, bo właśnie. A twój makaron. Makaron, oliwa, czosnek, peperoncino. Nic wie- i pietruszka, i nic więcej.
Tak.
Najprostsze składniki, ale jak jest, ale jak są dobrej jakości, to musi być dobre, no.
A tak smakuje. Ale tam mnie korciła, korciły te drzwi za mną, co były.
Cały czas o nich wspominasz, co się tam kręci.
No tam była...
Oliwa z oliwek.
No nie, taka winnica mała.
Powiedzmy.
<laughs> Z tymi pysznymi winami.
Wracamy.
Wracamy do kampera,
Fiesta
a potem wypad jeszcze we dwoje na miasto.
pod Gubałówkę albo na Gubałówkę. Zobaczymy, gdzie nas nogi zaniosą.
Dokładnie. No i znowu <laughs> Giewont tam w oddali.
Mhm. Zasłania go. Teraz widzę.
Widać, widać Giewont.
Nie wracamy Krupówkami, bo tłumy.
Tłoczno jest dzisiaj.
Jak mówiłem dwa dni temu, że coś Zakopane, tak w sensie pusto jest. Jak nigdy. Tak dzisiaj mówię, że już nie, nie, nie.
Ale i tak nie ma tyle ludzi, co kiedyś.
Więcej tu nie przyjeżdżam. A i tak pewnie kiedyś przyjadę. Raz na trzy lata można.
Gdzie pani idzie?
Wreszcie nam się udało dojść.
Gdzie?
Pod Gubałówkę.
A wchodzimy na górę?
Może wejść to nie wejdziemy, bo coś czuję, że może być grunt kiepski pod nogami, ale możemy wjechać.
Dobry. Zimna jest to? Zapał mrozek.
Tak.
Było siedem na plusie i halny.
Ale zobacz.
A teraz jest...
Ludzi nie ma.
A.
<laughs>
Wystraszyli się.
Halnego.
Mhm.
Ale ładnie. Wszystko oświetlone.
Tak świątecznie.
Kraina światła w końcu. Pięknie.
O, tam są sanie. Czteroosobowe. Tego nie było.
Ślicznie, nie było tego.
No, trzy lata nas nie było.
Barno restauracja.
Chodźcie, bo przyjechała kolejka i byśmy kupili bilety i lecimy. Zdążyliśmy.
Zdążyliśmy, ale wiecie co? Sprawdzam, bo w internecie bilety.
Tam jest do góry.
Okej.
A tu na dół. Co sprawdzasz?
Sprawdzam, bo tutaj wyszło czterdzieści pięć złotych góra-dół, a ja sprawdzałam kup bilet dziś. A. Rodzaj biletu góra-dół. Dwa. Zobacz. trzydzieści pięć złotych na internecie.
A tu zapłaciliśmy trzydzieści siedem, tak?
Tak. dziewięćdziesiąt osiem, a zapłaciłam sto dwadzieścia siedem. Czyli jakbym kupiła przez internet, by byłoby zdecydowanie taniej.
Mhm.
dziesięć złotych na bilecie. No.
Kurczę. Trudno. Za frycowe się płaci.
Także, <laughs> także polecam korzystać z aplikacji.
A my już powoli mówimy dobranoc. Deszcz zaczął właśnie kropić i żegnamy się z naszego camper parku pod Krokwią.